Dzień dobry, witam wszystkich. Odra we Wrocławiu. W niedzielę zawody, także przyszedł czas, aby spróbować dobrać się do tych rybek, coś wymyśleć, aby na zawodach było troszkę lżej. Mam nadzieję, że wypali. Coś tam przygotowałem, coś tam pomieszałem. Mam nadzieję, że, że zda to rezultat i, i będziemy cieszyć się pięknymi rybkami. A jak będzie, wiadomo, wyjdzie w praniu po paru godzinach. Także trzymajcie kciuki i jedziemy z koksem. Dobra, szybkie osiem wałeczków i zobaczymy, co to tam się będzie działo. Pyk. A lekko macham, bo dopiero przy uderzeniu o wodę dochodzi do klipsa. Zaraz to skoryguję. Dobra, lecimy. Pyk, poszło teraz elegancko. Muszę sobie tu kołowrotek zmienić na jakiś z większą szpulą, bo to kręcenie, kręcenie to człowieka tutaj zajedzie. Pyk. Czekajcie, muszę... Dobra, ostatni wałeczek został. I będzie git wszystko. O, ochoteczka, petarda. Słuchajcie, taką ochotkę dostałem wczoraj, konkret, że uch, te ryby to same powinny tam wyskakiwać z wody. <laughs> Plan jest taki, żeby być wysoko. Nie mogę zdradzić na razie, bo konkurencja ogląda. Nie będę się tutaj rozwijał nad szczegółami. Plan jest taki, żeby, żeby połowić i zobaczymy. Chłopaki z drużyny trenowali już wcześniej. Ja nie miałem możliwości pojechać na weekend. Dlatego jestem dzisiaj i myślę, że zrobimy jakąś burzę mózgów później. Poszło elegancko. Dobra, teraz tak i tak. Ale to trzeba sobie troszeczkę obniżyć. O, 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 o.
Może być tak. O, i teraz patrzcie na to. Taka sytuacja, że pyk. I mam pod samiutką ręką. Nie będę musiał się schylać. A teraz, a czekajcie, bo tu się balon się zrobił. O. Petarda, słuchajcie. He, ale numer. W sumie dobre rozwiązanie, nie trzeba się schylać po wędkę. Tylko mam ją od razu tu, także jeden ruch, pach i zacinam. Nie tracę pół sekundy nawet. O, ale słuchajcie. Dzisiaj szef kuchni przygotował herbatkę. Dzień dobry. Rabarbar, truskawka. <laughs> Także polewamy. O, gitara. Chwilę poczekam, bo gorąca jest jak cholera. Hop. I hop. Dobra, spróbuję się trochę tej herbaty napić. Uhuhu. Gorąca. Jeszcze sobie chwilę poczeka. Dobra, nie ma na co czekać. Trzeba przerzucać. Oj, tam dalej chyba ktoś się jeszcze rozłożył na rybki, widzę. Co, tylko obskubana ochotka, słuchajcie, trochę.
Ale ta ochotka jest normalnie jak z delikatesów. Petarda. W ogóle mądra głowa. Zamiast sobie zamówić, słuchajcie, na weekend robaki, to zapomniałem. I w poniedziałek musiałem obdzwaniać po kolegach ze sklepów wędkarskich, czy gdzieś komuś robaków nie zostało po weekendzie. Także robaki kupowałem na trzy razy w trzech różnych sklepach. Dobrze, że w ogóle były. <laughs> Dobra. Hop. I lecimy. Trzeci rzut. Poszło. Pyk. I pyk. Ale powiem wam, że jest konkretnie. Taką pogodę to sobie można siedzieć z miłą chęcią na rybkach. No i dobra, łyczek herbaty. Dopinam tą szczytówkę. Lubię, jak ta szczytówka jest jednak tak bardziej dopięta. Dlatego tak kręcę po troszeczku tym kołowrotkiem. Tak już się jakoś... Chyba od chemika się nauczyłem. To chemik zawsze ma takie powyginane te szczytówki do wody. I tak już się przyjęło, że zawsze dopinam.
Ale jest. Słuchajcie, byk. <laughs> Oło! Jest okoń, słuchajcie. Tak, takie. No ze dwadzieścia centymetrów ma. A połknął to. Uhuhu. Ciekawe, czy ja to wypnę. O, wypnę. Pierwsza ryba dzisiejszego dnia. Słuchajcie. Proszę bardzo. Taka sztuka. Pan okoń. Hehe. Weź się wygnij w drugą stronę, tu pokaż się im, a nie. To się obrócimy. <laughs> Tadam. Idziemy do wody. Także pierwsze punkty już by były, słuchajcie. Ale woda zimna jest, Jezusicku. Ach. Także rozkręca się, widzicie, już jest dobrze. Pierwsze ryby weszły w łowisko. O. Słoneczko troszkę świeci. Powiem wam szczerze, że woda w ochotce ciepła. Troszeczkę sobie podmienię na tą chłodniejszą. O. O, teraz jest elegancko. Słuchajcie, jak nagrzeje wam się woda w ochotce, to to popada migusiem, także warto też sobie kontrolować to. No bo po pierwsze delikatna, po drugie mało nie kosztuje. Także warto zwracać uwagę na takie detale, bo ugotujecie te robaki i one migiem padną. <coughs> W końcu coś się udało przyciąć, słuchajcie. No ale te branie, to niech to licho.
Nie jest to jakaś wielka ryba. No ale zobaczymy, co to tam się uwiesiło. No, hop, do góry. <laughs> Mały leszczyk. Oj, panie, takimi leszczami to my tu nie wygramy tych zawodów. <laughs> Odhaczyło się, dobra. Pyk, pyk. Ano, dokładnie tak. Słuchajcie, jest byk. <laughs> O, jeszcze się wypiął w podbieraku. Proszę bardzo, leszczyk. Jakieś sto, może sto pięćdziesiąt gramów. Ruszyły się. <laughs> Dobra, wracaj tam. Pradziadka tam zawołaj. Pod ten haczyk. Siedzi coś w końcu, słuchajcie. Jeszcze chwila i zaraz się powinien tu pokazać. No, ten ładny. Ale lechol. <laughs> No, to o takie ryby nam tutaj chodziło.
O, siadła. No, w końcu, słuchajcie. Pierwsza porządna ryba dzisiejszego dnia. Konkret leszcz. Elegancko. Opa! Tadam! Dobra, nie skacz. <laughs> Ale ma łeb gruby. Ale zapięty delikatnie. O! Proszę bardzo. Jest bydlak, co? <laughs> Tylko żeby mi tu nie chciał skakać. Zaraz to będzie prezentacja. Proszę bardzo. Tadam! Patrzcie, jaką ma wysypkę tutaj. Cały chropowaty jest. Ale myślę, że taki, no, kilogram to ma spokojnie. Taki coś koło pięćdziesięciu centymetrów. O, takie leszcze się tutaj właśnie rozchodzi. Masz buziaczka na szczęście, za to, że wziąłeś. <laughs> Idziemy do wody. Siedzi. Ale chyba ten nie będzie taki duży. No ale coś tam się rozkręciło, słuchajcie. Jest jakiś pozytywny element w tym, co ja tutaj pomieszałem. <laughs> No, ten taki maciupeńki. Hop. Agresywny jest, słuchajcie. <laughs> Nie rzucaj się tu. O, jeszcze haczyk mu przeszedł przez pysk. O! Proszę bardzo. Taki chlapaczek. Opa. Ale cały mnie upaćkał tym śluzem.
Oho, ho. Ale powiem wam szczerze, jest bydlak. Jak ja dawno byczka nie złowiłem. <laughs> No i good. Ej, słuchajcie, powiem wam szczerze, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz tutaj na tej wodzie byczka złowiłem. A tu proszę. Taka sytuacja, taki wielkolud. No jeden to niestety lipa. Ale do wody nie wróci, no niestety. <laughs> Patrzcie na to, jaki byk. Taki byk. I z takim kłolcem. <laughs> Proszę bardzo. No cóż, początek całkowicie źle. Bez brania. Później coś tam udało się pomieszać. Wpadł jeden większy leszczyk. Jakieś tam przemyślenia. Będzie trzeba tutaj wnioski jakieś powyciągać z tego. Zobaczymy, przedyskutuję jeszcze temat. <laughs> Jeszcze przedyskutuję temat z kolegami z drużyny, jak oni tutaj zaobserwowali tą wodę, co tutaj się u nich działo. No i mam nadzieję, że wyciągniemy jakieś trafne wnioski. Za dzisiejszy wypad dziękuję serdecznie. Zachęcam oczywiście do wzięcia udziału w konkursie na, na Facebooku makarONE dwanaście zero siedem. No i co, do zobaczenia w niedzielę na zawodach. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Miłego dzionka życzę. Pozdrawiam.